Uśmiech na, na, na dzień dobry, tak żebyście e, pozytywnie się nastawili na, na to nagranie. Ale ja jestem podłamany, ja jestem podłamany. To co, to, co ja, słuchajcie, to co ja wczoraj w nocy czytałem, bo to w nocy czytałem, musiałem czytać po dwudziestej trzeciej. No, <laughs> słuchajcie, no, jak, jak, jak to, co czytałem? No wywiad z Krystianem. No to jestem w szoku. To jestem w szoku, to co on tam wygaduje. Słuchajcie, to jest, to jest taki... To jest taki bunt w imię, w imię ego, tak bym to nazwał. Tak zresztą nazwałem e, tapetę. Natomiast to, co ja tam przeczytałem, słuchajcie, e, to, no wiecie, o co chodzi. Chodzi o sprawę Krystiana. No to, to jest, to jest, to, to jest, to jest niezwykłe. Ta sprawa jest niezwykła oczywiście. No Krystian też jest niezwykły, ale ta cała sprawa jest niezwykła. Wywiad, wywiad, słuchajcie, który ja przeczytałem w nocy, bo nie, nie dało się w dzień, to jest tak brutalny, jest tak chamski, jest tak, jest tak bezczelny, jest tak pr- prostacki, jest tak, jest taki pełen buty, że to jest coś nie do pomyślenia. To, to, to ja takiego wywiadu jeszcze nigdy nie czytałem. Nigdy takiego wywiadu jeszcze nie czytałem. To jest, to jest coś, coś. A ja się, słuchajcie, ja się zastanawiam, na ile piłkarz może być taki chamski, taki arogancki, taki, taki pełen buty, taki pełen tej, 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 tej przepełniony tej, tej żółci, tą, tą żółcią. No i, bo z drugiej strony ja, ja, ja lubię, jak piłkarz coś powie, wiecie, o co chodzi, coś powie, coś nie, coś zawsze to, zawsze coś niesie, ale to, to co on tam wyprawia, ja was odsyłam do tego wywiadu, to jest coś niesamowitego, to jest coś, coś niesamowitego, tak jak powiedziałem, ja, ja, ja lubię, jak piłkarz coś powie, bo, bo to jest tak jak, no żeby się oni nie chowali za, za, za tą fasadą, za, za tej fasadowości nam nie pokazywali swojej, żeby się nie chowali za tą bramą, żeby się nie pokazywali przede wszystkim za tym murem menadżerskim, czyli żeby nie pokazywali tego, co, co chcą menadżerowie, tylko żeby pokazywali, jak jest. Ale z drugiej strony już przesadził, jest tak wulgarny, słuchajcie, poczytajcie sobie, to jest tak wulgarne, to jest tak chamskie, to jest tak prymitywne, to jest, to jest tak pełne buty, że po prostu to jest, to jest, to jest nie do pisania. I ja po prostu dzisiaj rano się obudziłem i przy kawie się zastanawiałem, na ile ta buta, ta agresywność jest na pokaz. Czy, czy czasami nie jest czasami próba skierowania jakby uwagi. Nie, nie, ja nie, ja nie, słuchajcie, ja nie mówię, ja nie mówię, że to jest koniec Krystiana w ogóle kariery. Nie, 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 ale koniec W M U na pewno. Na pewno, na pewno. Poza tym tam znaleźli na niego haka i ten hak powiedział, że już ma dość współpracy z Krystianem. No i I to, i to, to zapowiada już koniec. Znaczy, wiecie, słuchajcie, ja nie mam prawa kończyć mu kariery, tak? To znaczy, czy mógłbym, oczywiście. No, wpływ mediów jest u mnie ogromny. No ja, ja, ja mogę na takie rzeczy wpływać, ale ja tutaj nie zakończę jego kariery. Zresztą żeśmy to już przedyskutowali w, gro-, w szerszym gronie. I ja, ja chcę, żeby on jeszcze jednak tak sobie troszkę pograł, dlatego tutaj nie, nie mam jakby prawa tak jednoznacznie kończyć. Natomiast zastanawiam się, dlaczego tu i teraz. Dlaczego akurat przed mundialem to wszystko wychodzi, taki artykuł. No i to, to się, to, to się wiecie, tam jeszcze ten z, z drużyny jego, ten Bruno, w szatni to było. W, spod prysznicu wychodził i yy, dał mu lewicę. A on chciał prawicę. No i, no i to było też takie pokazanie. Znaczy, słuchajcie, no przecież nikt tego nie widział. Natomiast ja to widziałem. Dlatego ja o tym mówię. Bo to jest tylko prawda futbolu. Każdy, każdy ma oczywiście swoje. Możecie się nie zgadzać. Jeżeli się zgadzacie, no zalajkujcie. Natomiast on chciał mu dać mu swoją prawicę, a ten mu wystawił lewicę. No i to też jest taki pokaz e, tych relacji, że tam coś jest, nie jest, nie jest okej. A dlaczego akurat teraz to wychodzi przed mundialem? Dlaczego akurat teraz to wychodzi? To jest takie, to jest dla mnie, to jest takie zastanawiające się, naprawdę, to jest takie zastanawiające. Ale Krystian jest, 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 słuchajcie, on ostatnio w ogóle, jak ja go obserwuję, jest tak arogancki, to jest, to jest, on jest tak chamski, jest tak, tak bezczelny, jest taki, taki pełen buty, yy, tak żeby się już nie powtarzać, on jest tak, tak, tak arogancki w tym swoim chamstwie, że po prostu ja już nie mogę na niego patrzeć momentami, naprawdę. To jest coś, to jest, to jest coś niesamowitego, ja nie wiem, przyjrzyjcie się mu. Przyjrzyjcie się mu, jak on się zachowuje, naprawdę. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest, on jest tak w ogóle pewny siebie, że, że on odegra jakąś tą rolę na tym mundialiku. On jest tak pewny siebie. No nie wiem, ja tej pewności oczywiście nie mogę mu zabierać, ale to, to jest dla mnie, to jest... Dla mnie to już jest koniec w M U. To jest, to jest koniec. On podobno ma tam propozycje w różnych klubach, no, ponoć Paris Saint-Germain, no, ale ja sobie tego nie wyobrażam. Ja, ja tego nie widzę. Ja tego nie widzę, słuchajcie. Naprawdę, jest, jest mi, jest, jest mi naprawdę, oczywiście naprawdę futbolu, <laughs> jest mi naprawdę to ciężko, ciężko sobie wyobrazić. Jest to ciężko mi sobie wyobrazić, że on w ogóle gdzieś tam Krystian obok Neymara z Mbappé i z tym, tym, jak mu tam, ten co Szpakowski na niego Maradona powiedział. No w każdym razie jest mi, jest mi ciężko to sobie wyobrazić w ogóle, że, że on tam we, trój, we trójkę grają. Nie, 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 ja, ja tego, słuchajcie, ja tego nie widzę. To nie jest, nie jestem w stanie sobie tego po prostu wyobrazić. Tutaj w wywiadzie jeszcze mówi, że Krystian, że czułem się zdradzany, nie mam szacunku do tego haka, bo on nie ma do mnie. No tak powiedział, no tak powiedział. Także ten brak szacunku naprawdę on się tutaj pojawia, no, no w zasadzie przez ostatnie kilka, kilka tygodni, przez kilka tygodni. Ja, ja oczywiście ja nie odbieram nikomu prawa głosu, choć jak wiecie, mógłbym, bo ten hak też ma swoje na pewno jakieś powody. Natomiast Można mówić bardzo dużo w dobie demokracji, mamy teraz demokrację, można mówić bardzo dużo, ale zastanawiam się, jak, no ile może mówić piłkarz. Ile może mówić piłkarz? Co, co wy myślicie w ogóle o, o tym, co ja teraz powiedziałem? Jeżeli, jeżeli zgadzacie się z tym, to zalajkujcie, jeśli nie, to nie. E, a jeśli uważacie, że dużo mówi, no to dajcie jedynkę, a jak nie, to, to dajcie dwójkę, tak żebyśmy mieli to jakieś takie statystyki, bo mówię, bo nasz, nasz kanał, nasz kanał prawda, prowadzi statystyki i to analizuje, także my, my, my sobie, my sobie po prostu no nie wiem, no analizuję tego Krystiana i ja uważam, że to jest taki foch z jego strony, taki y, pełen, pełen buty, to jest, to jest, to jest, to, słuchajcie, to jest tak aroganckie, to jest tak aroganckie, że, że inni się nie liczą, że, że, że grajcie tak jak ja wam zagram, coś takiego tam. Na zasadzie on się wypowiada na zasadzie orkiestry, ja im pokażę, jak oni się zachowują, coś, skoro nie chcą grać tak jak ja, to on odchodzi, coś, czy on, czy on nie chce grać, coś, tak, coś takiego. Na, na, na zasadzie, mówię, my, my zatańczymy tak jak, my zagramy tak jak, nie, my zatańczymy tak jak, tak jak mi zagrasz, coś, coś takiego, no a on, no nie wiem, no on chce, on chce, żeby, on, on chce, aby, nie wiem, nuty im rozdać, no nuty rozdać, żeby zagrali z nut. No, tak mi się wydaje, że to chyba tak. Wiesz, ja, ja wam powiem szczerze, że tak, piłkarze, wydaje mi się, że na siłę kontynuują karierę, swoje kariery. Na, na siłę, na, na siłę, na siłę. Nie, nie umieją kończyć, nie umieją kończyć, a to powinien być koniec. Oczywiście ja nie mam prawa kończyć, ale ja, ja, ja mógłbym. Natomiast mówię, nasz kanał jakby prowadzi te statystyki i słuchajcie, i parametry w ogóle mu spadły. To, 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 to o jedną trzecią. O jedną trzecią. Te podskoki, to już nie ma takich podskoków. Słuchajcie, ja ostatnio robiłem sobie pajacyka. To ja już, już nie robię takiego pajacyka jak kiedyś. I to jest normalne, to nie ma co się dziwić. Ale to, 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 są, to nie są te dryblingi, to nie są już te rzutki, to nie są już te kiwki, to nie są już te zmyłki, to nie są te tak zwane e, deceptive tackles. Tak? No, bardzo fajne słowo. To, to, to on w ogóle już to, to oczywiście no to, to, to się już pokończyło, słuchajcie. I dlatego mi się podoba taki Piqué, który po prostu zagrał, dostał czerwoną kartkę i zakończył karierę. No i to jest klasa. A trzydzieści baniek jeszcze mógł zarobić, ale nie. A widzicie. I uważam, że to jest, to jest fajne, to jest fajne. Skończył tu, tu i teraz oczywiście. Od razu nie było żadnego tam jakiegoś problemu, pożegnał się, uścisnął się i, i koniec. To jest, i to jest koniec kariery. A Krystian, no mówię, no, no, no on ma dobre statystyki, ale po prostu jego chamstwo to jest tak pełne buty, takiego, bez, takiego, takiego tej arogancji, to jest, to jest, to jest tak, dość spojrzeć na niego, no to jest coś niesamowitego. To jest tak chamskie, to jest tak aroganckie, to jest tak, tak aroganckie w tym chamstwie, że ta, ta buta, te, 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 tej, tej buty nie mogę jego znieść. A przecież pięć razy zdobył złote buty. Pięć razy.
Pięć, no przecież to, to są rekordy. To są statystyki, które my cały czas obserwujemy jako kanał. To, to my to obserwujemy cały czas. Pięć L M zdobył. Jedną z, z M U, a cztery razy z R M. No my to wszystko tutaj sobie tutaj w, w, w swoim towarzystwie to jakby mm, analizujemy, my to prowadzimy te statystyki. No to już ja wam mówiłem, kto, kto się tym zajmuje. To są ludzie, którzy się po prostu tym zajmują, poświęcają swój czas i dlatego ja później mam to jakby wypisane na, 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 w statystykach. Ja sobie to mogę tutaj jakby porównać, także mówię, no to jedną trzecią mu to wszystko siadło. O jedną trzecią mu to wszystko siadło. No i tak się zastanawiam, czy, w imię czego jest, jest ta gra, w, w imię czego jest ten bunt. W imię co? Pieniędzy? W imię pieniędzy? W imię ego? Jego ego oczywiście. Nie wiem, nie wiem. Nie jest, nie jest to na pewno, ten wywiad to jest taki pokaz arogancji, pokaz, pokaz, pokaz chamstwa niezaprzeczalny, nie, niepodważalny, niepodważalny. On zakłada, że, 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 że mundial będzie dla niego czymś wyjątkowym, że on po prostu odegra ogromną rolę. Jest tak pewny siebie, jest tak, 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 jest tak, taki po prostu taki, tak, jest tak przekonany o swojej wielkości, jest tak, taki arogancki, jest, jest tak chamski w tym wszystkim, jest taki po prostu bezczelny, że on na bezczelnego podejrzewam jest w stanie zrobić tam jeszcze karierę, chociaż ciężko mi sobie po prostu wyobrazić, mi, mi jest ciężko po prostu wyobrazić sobie nawet jego grę w Paris Saint-Germain. Ja, ja nie, nie widzę tego po prostu. On obok Mbappé, tutaj yy, yy, Neymar, no i co, że Verratti mu dogrywa? Nie jestem, nie jestem, słuchajcie, przy całych moich zdolnościach, nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Nie, nie jestem w stanie sobie wyobrazić. Chamstwo widzę jego, butę widzę jego, jego, jego ten prymitywizm w zachowaniu, tą taką wulgarność, tą prostacką. Nie jestem w stanie tego sobie po prostu wyobrazić, że on po prostu tak chamsko potrafi zapanować nad tą swoją karierą i nie, nie kończyć tak jak Piqué, że zszedł, czerwień zszedł, pożegnawszy się, tylko po prostu muszą na niego znaleźć haka, żeby po prostu, żeby, żeby go wy, wywalić stamtąd. Nie mam prawa, nie mam prawa nikomu kończyć. Nie, nie mam prawa nikomu kończyć, ale uważam, że, że, że to jest, to jest koniec. To jest koniec. Oczywiście w M U, w M U jest koniec. Bo ja w Paris Saint-Germain go nie widzę. Jak on przejdzie, to do, dostanę po prostu jakiegoś szoku. Jakiegoś szoku, że on tam będzie w ogóle obok tej trójki.
Nie wiem, w imię czego? W imię pieniędzy, w imię, w imię, w imię ego? Swego ego oczywiście. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co dzisiaj piłkarze. Dobrze, że mówią, dobrze, że mówią, bo ja się cieszę, że mówią, że, że, że jakby nie, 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 nie hamują jakby tych swoich odczuć, tych swoich emocji, tylko dzielą się z nami, dzięki czemu mogę nagrywać. Ale z drugiej strony jest to dla mnie takie po prostu, słuchajcie, no, no takie chamskie, że po prostu aż się chce wyjść z tego kina, no z tego kina prawdy futbolu. Na razie.